Program udostępnienia terminali P O S jeszcze oficjalnie się nie rozpoczął, ale czy już widać zainteresowanie?
Widać zainteresowanie i mógłbym nawet zażartować, nawet ta dzisiejsza rozmowa jest tego dowodem. Mamy kilka różnego rodzaju kanałów, w którym już przygotowujemy, powiedziałbym, opinię publiczną, ale również przede wszystkim naszych przyszłych beneficjentów, czyli mały i średni biznes, który będzie zainteresowany instalowaniem za darmo terminali akceptujących karty płatnicze. To zainteresowanie jest od jakiegoś czasu i można powiedzieć, że nawet jest trochę intensywniejsze, bo rzeczywiście odczuwamy na sobie bardzo silny nacisk mediów, ale nie tylko, żebyśmy podali bardziej konkretne daty, kiedy ten P O S, P O S-y będą zainstalowane. I jesteśmy po prostu już bardzo blisko podania tej daty, dlatego że na szóstego lutego zaplanowaliśmy konferencję prasową i wtedy oczywiście, powiedziałbym, będzie dużo i szczegółów, ale też dużo takiej informacji towarzyszącej.
No ale pojawiły się informacje medialne, że już niektórzy przedsiębiorcy zostali zaakceptowani jako beneficjenci.
Tak, to są, powiedziałbym, informacje nieoficjalne. My się z tego bardzo cieszymy, ale jak powiedziałem, szczegółów nie chciałbym zdradzać. A to się po prostu bierze stąd, że tak gigantyczny program, i pewnie za chwilę powiemy o tych liczbach, on po prostu nie jest uruchamiany z, z dnia na dzień i jak powiedziałem, w ubiegłym roku przygotowaliśmy wspólnie z tymi, którzy płacą na ten program, czyli wydawcy kart, czyli to są banki, organizacje płatnicze Visa i MasterCard oraz agenci rozliczeniowi. Przy poparciu Ministerstwa Rozwoju, które tutaj jest też bardzo aktywnie uczestniczyło i w programie, i teraz w, w pracach fundacji. Myśmy po prostu nad tym pracowali i część informacji w różny sposób była przekazywana do opinii publicznej. Natomiast start już taki, powiedziałbym, oficjalny, jak powiedziałem później, natomiast start operacyjny odbył się na początku stycznia, dlatego że mając już komplet dokumentów przygotowanych, zaczęliśmy podpisywać pierwsze umowy fundacji z agentami rozliczeniowymi. To jest ten jakby najaktywniejszy część naszego programu, bo to oni będą instalowali terminale. Notabene tutaj przy okazji też chciałem przekazać informację, że to jest też najlepsze źródło tej konkretnej informacji w przyszłości dla tych, kto jest zainteresowany. My jako fundacja będziemy wydawali dużo materiałów różnego typu, oczywiście na naszej stronie w w w kropka polska bezgotówkowa kropka p l. Natomiast bezpośrednio, powiedziałbym, informatorem o warunkach i instalatorem, czyli krótko mówiąc tym ramieniem wykonawczym fundacji, będą agenci rozliczeniowi.
I ci agenci już, kilku z nich podpisało z nami umowę, a skoro podpisało umowę, to po prostu już weszli aktywnie do programu i dobrze, że instalują po prostu te terminale.
Skoro pan powiedział, że będziemy mówili o liczbach, no to powiedzmy, w ciągu trzech lat ma być zainstalowanych sześćset tysięcy terminali P O S.
To jest, są liczby orientacyjne i one po prostu w ogóle to oznacza, że nie są brane z sufitu, prawda? Czyli jak to często się w takich bardziej wyrafinowanych informacjach mówi, tak zwany rząd wielkości. My mamy nadzieję, ta, ta liczba, te sześćset tysięcy w ciągu trzech lat zainstalowanych za darmo terminali będzie wyższa i to się będzie brało jakby z dwóch elementów. Po pierwsze z tego powodu, że my mamy skalkulowany, jaki jest koszt naszej dotacji dla akceptanta, czyli dla punktu usługowego czy handlowego i to jest zbudowane czy też oparte na kosztach dzisiejszych terminali, ale tutaj technologia pędzi i jesteśmy przekonani, że w okresie krótkiego czasu, miesięcy, a może najbliższych lat pojawią się urządzenia, które będą tańsze. Czyli mając tę samą kwotę pieniędzy, można będzie tych urządzeń zainstalować więcej. Ale mamy również nadzieję, że tych pieniędzy będzie jeszcze więcej, dlatego że, jak wspomniałem, to jest swoistego rodzaju fundusz składkowy. Myśmy nie dostali tych pieniędzy ani z Unii, nie byłoby źle, ale nie dostaliśmy. Nie dostaliśmy tych pieniędzy od państwa. To jest po prostu jakby gest albo świadczenie sektora finansowego, banków, Visa, Mastercarda i agentów rozliczeniowych na rzecz rozwoju infrastruktury płatniczej w Polsce. Ale oczywiście, jeżeli będzie tych terminali więcej, to i transakcji będzie więcej. A fundusz jest tak skonstruowany, ten, który finansuje program, że im więcej transakcji, tym większe są wpłaty. One są od każdej transakcji bardzo niewielkie, to jest grosz czy półtora grosza. Natomiast jeżeli tych transakcji będzie już nie setki milionów, a wejdziemy w miliardy, to wpływ nawet przy takich niskich, powiedziałbym, jednostkowo wpłatach, on będzie wyższy. Czyli są dwa elementy, które można powiedzieć, ta nasze ambicje są wyższe niż sześćset milion, sześćset tysięcy terminali. A jeszcze tę liczbę też chciałem skomentować, żeby Państwu pokazać, czy to jest dużo, czy mało. Przez trzydzieści lat, kiedy w Polsce rozpoczęliśmy akceptację kart i ten obrót bezgotówkowy, kartowy po prostu się rozwijał, zainstalowano właśnie sześćset tysięcy. Czyli to by oznaczało, dosyć przypadkowo, że my nasz, w naszym programie my chcemy podwoić sieć akceptacji. I zwracam uwagę, tam było trzydzieści lat, a tu w ciągu trzech lat. To jest właśnie, pokazuje skalę tego, tego zadania.
Z tego, co pan mówi, wynikałoby, że Fundacja Polska Bezgotówkowa nie jest powołana po to, żeby istniała przez trzy cztery lata, tylko żeby istniała dłużej, no bo skoro będzie cały czas zasilanie jakby budżetu fundacji z rosnącej liczby P O S-ów i transakcji, które są dokonywane w nich i jak rozumiem, te środki będą szły na kolejne instalacje darmowych P O S-ów. Tak dobrze to zrozumiałem?
Nie, panie redaktorze, to znaczy w, w części dobrze, w części, w części nie do końca, dlatego że program ma, zresztą wspominaliśmy, ma zarysowany horyzont trzy plus jeden. Znaczy przez trzy lata jest według tego schematu, który opisałem, zasilanie tego funduszu, a ten plus jeden dlatego, że po prostu w ogóle jeśli w końcówce tych trzech lat rozpoczniemy, wejdzie ktoś do programu, to on jeszcze przez dwanaście miesięcy będzie, tak powiem, dostawał od nas dotację. Ta dotacja ma dwie części. Pierwsza to jest na sfinansowanie mu terminala, albo zakup, albo dzierżawę, a druga opłat transakcyjnych z tym związanych, tak żeby dla akceptanta, czyli sklepu, punktu handlowego, było to absolutnie przez rok za darmo. Czyli w sumie po tym momencie oczywiście może być sytuacja taka, że albo ten program będzie kontynuowany w podobnej postaci, jeżeli on w jakimś tam tak się sprawdzi, że, że, że będzie to po prostu jeszcze atrakcyjne. Natomiast fundator, fundatorem jest Związek Banków Polskich, który jakby i patronuje nie tylko temu, co my robimy, ale generalnie systemowi finansowemu i płatnościom bezgotówkowym. Fundator ma in, na, nadzieję i intencję kontynuowania tego, może przy zmienionym, zmienionym profilu, może przy bardzo podobnym. Natomiast jeżeli chodzi o takie, powiedziałbym, czysto finansowe ujęcie, to pieniądze mamy zagwarantowane przez najbliższe trzy lata.